Dlaczego polski krab jest najlepszy? Zacznijmy może od tego, że jest polski. Tak, oczywiście. Podwozie K9 Południowa Korea, ale wprowadziliśmy w nim tyle zmian, no, że różnice są bardzo duże i te K9, które kupujemy, jednak troszkę odstają od tego, co oferuje krab. A jeśli chodzi o wieżę, czyli as90 z Wielkiej Brytanii, tutaj z powodów różnych musieliśmy właściwie od nowa stworzyć dokumentację i wprowadzić też szereg zmian, które powodują, że krab, chociaż wykorzystuje rozwiązania z zewnątrz, jest naszą armatohaubicą i nie zapraszam do dyskusji. Ale w dzisiejszym materiale nie mówimy o polskości krabów, tylko mówimy o tym, dlaczego są najlepsze. I pierwszą z tych najważniejszych rzeczy, które czynią z niej jednego z najlepszych tego typu pojazdów, to oczywiście bardzo duża tolerancja na ładunki, na ammo, które można w niej stosować. I chociaż może to się wydawać pomijalne, to jednak gdy spojrzymy na armatohaubicę ogólnie, na sprzęt wojskowy przez pryzmat tego, że one jednak nie tylko będą na defiladach, nie tylko będą brały udział w manewrach, w ćwiczeniach, które odbywają się jednak w warunkach poligonowych z szeregiem ograniczeń, a w rzeczywistości one mają sprawdzać się w realnych działaniach, gdzie lubi iść nie tak, jakbyśmy chcieli, gdzie nie jest tak, że możemy sobie wybrać, jaką tam ammo chcemy, to taka duża tolerancja na to, co się do niego włoży, czyni z kraba bardzo, bardzo skuteczny sprzęt. Ponieważ tutaj niektórzy się troszkę podśmiewują, że z powodu tego, jakie te kraby miały używać w naszych warunkach ładunków, skąd one pochodziły, ile miały lat, jakiej były jakości, od ilu producentów miały być brane, to ten zamek, ta cała konstrukcja musiała być zbudowana, zmodyfikowana w ten sposób, żeby ten krab po prostu mógł działać, musiał łykać wszystko. No to tak jak nasze groty, które jednak są bardzo tolerancyjne, w przeciwieństwie do wielu innych rozwiązań. Nie tylko tych zachodnich, na wschodzie jest podobnie. I to jest bardzo duża zaleta, która czyni z kraba, ale tu pamiętajmy, nie tylko krab tutaj ma niejako taką zdolność, czyni z niego bardzo dobrą armatohaubicę, gdy spojrzymy na jej realne zdolności i na to, jak będzie używana w razie W. No nie mówiąc o tym, że my jako państwo, które chyba bardzo lekko podchodzi sobie do zbudowania zdolności produkcji własnego AMO, chociaż tu jeśli chodzi o zakupy, to jest dobrze, o wiele lepiej niż się mówi, ale i tak niewystarczająco, to myślę, że taki krab byłby o wiele lepszym rozwiązaniem niż K9, która nie jest już tak tolerancyjna.
Myślę, że wiele osób właśnie się spodziewa, że jeśli coś, to zostanie nam podesłane wszystko to, czego będziemy potrzebowali. O ile wierzę, że zostanie podesłane, no to lepiej chyba mieć armatohaubicę, która to wszystko będzie mogła wykorzystać. Kolejną rzeczą jest żywotność, ogólnie mówiąc, armaty. Ponieważ i lufa jest bardzo wytrzymała, i tak często się mówi, że na przykład w Panzerhaubicy 2000 też jest wytrzymała lufa, tylko że w przypadku Kraba w połączeniu z tym, że on używał przeróżnych ładunków, to i tak był w stanie wystrzeliwać więcej niż taka Panzerhaubica 2000. I tu nie wiem czemu bardzo często się naszego Kraba do tego pzh 2000 porównuje. Oczywiście te osoby, które próbują robić te porównania, no próbują udowodnić, jaki to ten PZH nie jest lepszy. Nie patrzmy na papier, patrzmy też na to, co można powiedzieć wychodzi w realnych działaniach. A jeśli chodzi o żywotność lufy, ogólnie zamka, wszystkich tych elementów, które są potrzebne, żeby armatohaubica mogła robić to, co trzeba i robić to w sposób celny, to krab się mocno wyróżnia. Jeśli chodzi o lufę, to została ona wykonana w bardzo specyficznej metodzie, w bardzo specyficznej technologii, co mocno zwiększyło jej żywotność. Co jest niesamowicie ważną sprawą. No, u nas się troszkę odbiło czkawką, ponieważ wiedziano, jak ona jest wytrzymała i gdy policzono, ile taka armatohaubica będzie używana w czasie pokoju, to stwierdzono, że zapasowych luf nie trzeba zamawiać, bo my na 30 lat do przodu mamy lufę, która będzie wystarczająco dobra. Ale ta żywotność, wytrzymałość na niesamowicie wysokim poziomie, zwłaszcza gdy spojrzymy, gdy weźmiemy pod uwagę, jak one operowały, z jakimi ładunkami, z jakimi mieszankami tych ładunków oraz że często były używane na maksymalny zasięg, czyli używano maksymalną liczbę ładunków, co oczywiście skraca żywotność lufy. Ponieważ często się mówi, że żywotność lufy to ileś tam tysięcy strzałów, często się zapomina, że raczej należałoby liczyć liczbę ładunków. No jednak to jest bardzo ważna sprawa. Kolejną rzeczą jest dosyć niski poziom skomplikowania. I tak piję tutaj do tych wszystkich konstrukcji, które posiadają automat ładujący, posiadają szereg rozwiązań, które oczywiście daje bardzo duże możliwości, które w odpowiednich warunkach naprawdę świetnie się sprawdzają, tylko że czas W to nie są świetne warunki. A to trzeba serwisować, trzeba używać odpowiedniego ammo oraz, co niestety bardzo ważne, potrzebujemy wielu specjalistów wyspecjalizowanych operatorów, może nie operatorów, tylko obsługi, która będzie to naprawiała, remontowała i serwisowała. A w przypadku Kraba jest to, chociaż skomplikowana, to jednak w porównaniu do niektórych innych armatohaubic dosyć prosta armatohaubica, którą łatwo się naprawi, do której nie potrzeba jakichś wymyślnych rzeczy, żeby ona po prostu działała. Co przekłada się też na to, że ogólna żywotność tej armatohaubicy też jest na wysokim poziomie, ponieważ jednak gdy mamy elementy, które mogą się zepsuć, jest ich więcej, które się szybciej zużywają, to w czasie W bardzo szybko do tego dojdzie. W czasie używania bojowego taka armatohaubica jednak zużywa się wielokrotnie szybciej. To ile ona na przykład strzela, ile razy zmienia stanowisko w ciągu jednego dnia, odpowiada często temu, co zrobiłaby w czasie pokoju w 1, 2 lata, 3 lata takiej pokojowej służby. I o tym należy pamiętać, o tym należy wiedzieć. Ta prostota też jest ważna. Jeśli chodzi o mobilność, no to jest na poziomie innych armatohaubic, tutaj nie ma co podkreślać, jest naprawdę na dobrym poziomie. Ale taką wisienką na torcie, jeśli chodzi o to, co czyni tą armatohaubicę jedną z najlepszych na świecie, jest system Topaz, o którym wielokrotnie mówiłem. To system, który jeszcze bardziej zwiększa te możliwości, mechaniczne możliwości armatohaubic. To jest coś niesamowicie ważnego, jak taki system, który pozwala w sposób błyskawiczny, automatyczny obliczać parametry, ustalać gdzie, jak należy się zatrzymać, a gdy się już zatrzymamy, w jakich ustawieniach musi być wszystko skonfigurowane, a raczej jakie ustawienia musi przyjąć cała ta haubica, żeby w celny i szybki sposób porazić przeciwnika. Topaz to topowa klasa. Tu właściwie nie ma konkurencji. Jest kilka systemów o zbliżonych możliwościach, tylko że żaden z nich nie ma tak dużego doświadczenia bojowego i to doświadczenie jest zbierane i ten Topaz też się zmienia. My nie doceniamy tych elementów, tych takich będących właśnie takimi systemami. I wielka szkoda, że my w niektórych rzeczach chcemy decydować się na rozwiązania zewnętrzne, które moglibyśmy <clears throat> które moglibyśmy stworzyć w Polsce. A to jest coś, co wielokrotnie zwiększa możliwości, czy to Kraba, czy Chunmoo, czy HIMARSa. Ponieważ może nie jest to ograniczenie się do naciśnięcia jednego guziczka, ale bardzo blisko. Ponieważ taki krab w sposób automatyczny ma wszystkie nastawy, wie gdzie, wie jak, wszystko jest mu przekazane i tu nie ma chwili, sekundy zawahania. On wie, co robić od razu.
I ta armatohaubica od razu się nastawia na odpowiednie nastawy, no i możemy prowadzić ogień. To jest coś niewyobrażalnie ważnego. I to wszystko, co często się podkreśla, jak szybko armatohaubica może zająć stanowisko bojowe, oddać te trzy strzały, później zmienić to stanowisko, to wszystko też zależy od tego typu systemów. A Topaz jest jednym, powiedzmy już z jednym, już nie mówmy, że jest najlepszy na świecie, chociaż jest systemem tego typu. To zarządzanie polem walki, prowadzeniem ognia, łączeniem tych wszystkich elementów, które idą z wozów dowodzenia, rozpoznania, bajka. Ale o Topazie też kiedyś porozmawiamy, ponieważ myślę, że jednak o nim zbyt mało mówimy i o roli tego typu systemów też zbyt mało się mówi. Co tu jeszcze można powiedzieć? Ogólnie to właśnie żywotność, gigantyczna tolerancja, jeśli chodzi o AMO oraz Topaz, robią robotę. Czy krab jest bez wad? Niestety nie. Jedną z tych głównych wad jest oczywiście to, że strop jest słabo chroniony. Tutaj jednak od pzh 2000 można by się dużo nauczyć. Podobnie jeśli chodzi o izolację ładunków. No ale tutaj mamy ładowniczych, a tam mamy automat ładowania, który nie zawsze jest najlepszym rozwiązaniem. Fajna sprawa, szkoda, że nie chciano tego, że gdy przemysł chciał takie coś opracować, teraz wielce się mówi, że musi być. Ja jednak wolałbym rozwiązania prostsze, które jednak o wiele pewniej sprawdzą się w razie W. Automat, świetna sprawa. Niestety coś, co może też spowodować szereg problemów. Na przykład w przypadku AMO, jakie będzie obsługiwał i ładunków, jakie będzie obsługiwał. Ale tu głównym problemem jest opancerzenie, zwłaszcza ten strop. Dlatego jestem bardzo zdziwiony, że nadal nie ma żadnych programów, które miałyby na celu pozyskanie aktywnych systemów obrony. Ponieważ mówimy o armatohaubicach i mówimy też o czołgach, i mówimy o BWP-ach, mówimy o KTO. Tak, mieliśmy kilka rodzimych programów, które miały opracować tego typu rozwiązania. Był też system aktywna, tylko że albo stwierdzano, że to nie ma sensu, cały świat idzie w tym kierunku, a u nas nie ma sensu, albo też stwierdzono, że jak już, to należy zbudować najlepszy system na świecie. Nie, nie chcemy średniego systemu, który będzie nasz, którego będziemy mogli modyfikować, który będzie mógł być sprzedawany i którego będziemy mogli doprowadzić do tego, że będzie najlepszy na świecie. Nie, my chcemy od razu najlepszy system na świecie, jeszcze żeby był tani i żeby jeszcze był szybko. No, takie cuda to nie w realnym świecie. I w końcu stwierdzono, że wszystko należy rzucić i tyle.
Co przełożyło się na to, że systemu nie mamy, a najprawdopodobniej kupimy go z zewnątrz. A ja wolałbym średniej jakości system, który ochroni przed PPK-ami, granatnikami przeciwpancernymi i co najważniejsze przeciwko dronom, ponieważ te są w przypadku tego typu systemów, które się do tego przystosuje, no bardzo łatwym celem. Łatwo tego typu zagrożenia zwalczać, ale mieć te systemy, no, niż nie mieć w ogóle takich systemów, albo kupić ich śladową ilość, żeby było, że kupiliśmy i jeszcze żebyśmy za nie zapłacili Bóg wie ile, nie wiadomo gdzie je kupili. Więc tu jeszcze dużo nauki przed nami, że no, nie trzeba od razu najlepszego systemu na świecie, może być po prostu system dobry. I tego brakuje krabom. Lepszego opancerzenia stropu oraz oczywiście systemu aktywnej obrony. Dlaczego kraby ponoszą tak duże straty? Z bardzo prostej przyczyny. Są stosowane na bardzo dużą skalę i są stosowane w miejscach, gdzie jest najgorzej. Wspomniana PZH, ona jest używana w mniejszej ilości, w o wiele bezpieczniejszych regionach. No i ona nie ponosi strat, ponieważ wszystkie te porażenia tych armatohaubic są nazywane tylko uszkodzeniami. Choćby trzeba odbudować ją od zera prawie, ponieważ kilka razy się tak zdarzyło, no to nie ma strat. Bo nie może być strat, to odbudowujemy od nowa. No, Abrams tak odbudowywano, kto komuś zabroni. Więc, a gdy tak spojrzymy na te pewne, potwierdzone straty i spojrzymy na ten procentowy udział, to krab wypada bardzo dobrze. One w przypadku większości armatohaubic są na zbliżonym 25% poziomie, jednak krab jest tutaj najlepiej, jeśli chodzi o najmniejszą ilość w stosunku do ilości użytych. I co bardzo ważne, jeszcze raz podkreślę, one są używane na niesamowicie dużą skalę i wszędzie tam, gdzie jest najgorzej. No i niestety jest sporo strat, które wynikają nie z powodu kraba, tylko tego, jak został użyty. Ktoś niestety zapomina, że sprzęt musi być używany w sposób właściwy. Więc krab jest naprawdę świetny, doskonały i no szkoda, znacie moje zdanie, że K9 owszem, do 100 sztuk. A reszta to powinno być zainwestowanie w nasze moce produkcyjne. I tutaj powiem na koniec może o tych mocach produkcyjnych. Dlaczego są tak niskie? Ile zamawiano krabów? 16, 18, 20, 24 sztuki rocznie. Dlaczego? Nie było kasy i nie było zdolności absorpcyjnych w naszym wojsku. A to, że już w 2017 roku stwierdzono, że potrzebujemy w papierach, już to zapisano, przynajmniej 500 armatohaubic, kilkaset armatohaubic, co z tego? Mamy czas, za 100 lat się dostarczy i będzie.
I niestety firma, która produkuje kraby, jest firmą państwową. I ona nie może sobie od tak wziąć miliard, 2 miliardy pożyczki i zwiększyć moce produkcyjne, bo jej po prostu nie wolno. A później się okazało, że te moce produkcyjne muszą być zwiększone. Spoko. Poprosimy o dofinansowanie. Nie ma dofinansowania, te moce nie mogą wzrosnąć. Firma państwowa. To jest proste do zrozumienia, tak jakby nie chciano, żeby te moce produkcyjne wzrosły. A za to zamawiamy gdzieś indziej coś gorszego, ponieważ w tych wersjach, w których zamawiamy, jest to po prostu zamawiana przez nas obok kraba ta armatohaubica jest po prostu gorsza, gorzej wyposażona. No i nie ma takiej tolerancji na ammo. No i tymi zamówieniami można powiedzieć, że właściwie zbudowaliśmy im drugą linię produkcyjną, zamiast inwestować we własną. No ale jak to się mówi, gdy ktoś nie ma rozumu, no to wychodzi na tym niezbyt dobrze. Krab jest świetny, no i posiadając jedną z najlepszych armatohaubic na świecie, my decydujemy się na armatohaubicę, która ma gorsze osiągi. Do 70-80 sztuk super. Uzupełnić to, co przekazaliśmy, sprzedaliśmy, reszta powinna pójść u nas i inwestujemy w linie produkcyjne. Czego tu nie rozumiecie? No ale jak widać, ktoś czegoś nie rozumie. Cóż, dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Bardzo dziękuję Wam za wsparcie. Zapraszam do tego wsparcia. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, poleć ten kanał, spójrz na kartę społeczności. Tam są, można powiedzieć, odnośniki, wrzucane materiały z moich pozostałych kanałów. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.